Witamy na konferencji prasowej pod Kuratorium Oświaty w Małopolsce. Idziemy tutaj na kontrolę, na kontrolę, którą zapowiedzieliśmy i którą przyjmie nas dzisiaj o dwunastej pani kurator Nowak, ponieważ uważamy, że najważniejszym centrum edukacji jest jednak dziecko i najważniejsze jest jego dobre, jego dobro i jego bezpieczeństwo. W związku z tym nie mamy żadnych wątpliwości, że to, co się stało w sprawie dyrektora trzeciego L O w Tarnowie, wymaga naszej interwencji. Pan dyrektor ujął się za dziewczynką, która jest uczennicą trzeciego L O, która uważał, że może być obiektem przemocy w rodzinie. Zgłosił to do sądu rodzinnego, wykonał wszystkie działania, które mogą pomóc tej dziewczynie. Zresztą sąd rodzinny, można powiedzieć, że uznał jego rację, ponieważ dziewczyna jest w tej chwili pod opieką ojca. I w tym momencie okazuje się, że prawdopodobnie z decyzji, z interwencji matki, co czego dowiemy się, mam nadzieję, na kontroli, pani kurator Nowak nie tylko wszczyna postępowanie dyscyplinarne, ale to, co budzi moje największe oburzenie, to jest fakt, że to postępowanie dyscyplinarne będzie odbywać się w przyszłym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym w marcu. Czyli mamy do czynienia z sytuacją, w której około roku ma czekać dyrektor na decyzję, a w tym czasie powinien zgodnie z prawem być zawieszony. To pokazuje po pierwsze całkowity brak działania kuratorium, to, że to jest instytucja, która realnie rzecz biorąc nie pomaga ani funkcjonowaniu systemu, ani dzieciom, ale również to pokazuje to, że pani kurator działa w sposób, który ma szykanować dyrektorów szkół. Bardzo podobna jest sytuacja innych dyrektorów, których sprawie też będziemy się przyglądać. E, na, na przykład pani Zdobczewa, pani dyrektor Zdobczewa, która e, czeka, Dobczyc, która czeka na decyzję kolejną Komisji Dyscyplinarnej znowu do przyszłego roku.
Dobczyc.
W ten sposób, nawet nie, nie e, odwołując dyrektorów, czy nawet nie e, w, działa poprzez ten czas czekania w ten sposób, że odsuwa się dyrektorów od zarządzania placówkami. Bardzo dobrze, że prezydent Tarnowa na razie nie, nie podejmuje działań związanych z zawieszeniem, ale nie ma żadnych wątpliwości, że tak kuratorium nie powinno działać. Nie mamy żadnych wątpliwości, że w tej sprawie trzeba interweniować dla dobra uczniów.
Tak, kiedy w, w Sejmie pan minister Czarnek złożył projekt ustawy zmieniający postępowanie dyscyplinarne, już wtedy alarmowaliśmy. W ustawie Prawo oświatowe zostało wpisane, że Dyrektorzy, czy osoby, czy nauczyciele, którzy zostaną postawieni przed komisją dyscyplinarną, będą z urzędu musieli zostać zawieszeni przez samorząd terytorialny. To jest sposób na to, żeby ominąć prawdziwych zarządzających edukacją, czyli samorządy, i zacząć szykanować dyrektorów, które, którzy nie podobają się tej władzy. Prawo oświatowe zostało tak przez PiS skonstruowane, żeby można było odsunąć na rok, dwa niewygodnego dla PiSu dyrektora, niewygodnego dla kuratora dyrektora. Proszę Państwa, mamy tutaj przykład, kiedy dyrektor występuje w obronie uczennicy i ten dyrektor, i potwierdza to sąd, i ten dyrektor zostaje odsunięty ze stanowiska tylko dlatego, że pani kurator stwierdziła, że powinien zostać odsunięty. To jest skandaliczne postępowanie. Prawdopodobnie pani kurator wykorzystała przepis oświatowy do tego, żeby rozprawić się z dyrektorem, z którym być może jej nie jest po drodze. To również chcemy sprawdzić. PiS wprowadza opresyjne prawo, które pozwala niewinnych ludzi postawi- stawiać w stan oskarżenia. Ta sprawa ma jeszcze jeden aspekt. Ona jest, to jest sytuacja, która może spowodować, że teraz dyrektorzy szkół, nauczyciele, pracownicy socjalni będą się bali zgłaszać przypadki przemocy domowej, ponieważ no, będą mogli za to zostać postawieni przed komisją dyscyplinarną lub y, y, uzyskać jakieś inne dyscyplinarne kary. To jest y, działanie nie dla dobra dziecka. Pani kurator nie działa dla dobra dziecka. Pani kurator działa dla dobra partii PiS. Pani kurator jest po to, żeby reprezentować PiS, a nie dobro dziecka.
Szanowni Państwo, kiedy dziecko umiera w wyniku przemocy domowej, przez społeczeństwo przelewa się fala oburzenia. Kiedy ciężko pobite dziecko w wyniku przemocy domowej trafia do szpitala, wszyscy pytamy, gdzie byli nauczyciele, gdzie była opieka społeczna, gdzie byli dorośli. W tym wypadku, kiedy dyrektor szkoły ochronił dziecko przed przemocą domową, być może uchronił ją przed najgorszym losem, przed samobójstwem, przed pobiciem, przed trwaniem w przemocy domowej, spotyka go nie nagroda, nie pochwała, nie pokazanie tak, ten dyrektor stanął na wysokości zadania, tak, ten dyrektor stanął po stronie dziecka. Tego dyrektora spotkała kara dyscyplinarna.
I teraz pozostaje pytanie, jak wielu dyrektorów, nauczycieli, pracowników społecznych, zanim skieruje sprawę do sądu rodzinnego, zanim zawiadomi odpowiednie organy, zastanowi się, jakie będą tego konsekwencje. Czy warto stanąć po stronie dziecka, ochronić je przed przemocą, czy spotkają mnie konsekwencje służbowe? My, dorośli, musimy reagować. My, dorośli, musimy chronić dzieci przed przemocą domową. Co roku kilkadziesiąt dzieci umiera w wyniku przemocy domowej. Kolejne kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy w tej przemocy trwa. I właśnie rolą dyrektorów, nauczycieli, dorosłych, pracowników jest te dzieciaki chronić i wyjmować z domów, w których stosowana jest przemoc.
<clears throat> Szanowni Państwo, w Polsce co dziesiąte dziecko ma problemy psychiczne. Co piąte dziecko doświadcza przemocy fizycznej bądź psychicznej. W ubiegłym roku, w dwa tysiące dwudziestym roku w sumie było wśród dzieci i młodzieży ponad dwa tysiące prób samobójczych. Tacy dyrektorzy jak pan Ryba z Tarnowa to rozumieją. Tacy dyrektorzy chcą chronić te dzieci. Tacy dyrektorzy to rozumieją, ale pani kurator tego nie rozumie. Pani kurator, podejmując tego typu decyzje, gdzie podejmując tego typu decyzje, gdzie sprawa została zgłoszona do sądu rodzinnego po to, żeby zabezpieczyć dobro dziecka, bierze odpowiedzialność za przyszłe sprawy, które oby się nie wydarzyły, takie jak Kamila z Częstochowy. Ponieważ to może wywołać niestety efekt mrożący, że nauczyciele, dyrektorzy będą się bać zgłaszać tego typu kwestie. I to wszystko w imię walki politycznej, w imię, nie waham się tego ponownie nazwać, układu kuratorskiego, który stworzył się w Małopolskim Kuratorium. Mówiłem to już wielokrotnie, ale to trzeba powtarzać jak mantrę. W dwa tysiące dwudziestym roku w całej Polsce było około stu postępowań dyscyplinarnych wobec nauczycieli. W Małopolsce po pięćdziesiąt procent z tego. Czy małopolscy nauczyciele są gorsi od innych? Czy pani kurator ma po prostu jakiś problem? Pani kurator stworzyła system, w którym jest prokuratorem, jest sędzią i jest katem, ponieważ na podstawie umów z wojewodą wyznacza rzeczników dyscypliny, wyznacza komisję dyscyplinarną i produkuje maksymalną liczbę tych postępowań, które często na poziomie eduka- ministra edukacji są oddalane, których prokuratura nie poddaje później, nie, nie kontynuuje tych spraw. Mamy sprawę pani Dobruckiej, mamy sprawę pani Sutkowskiej, pani Mroczek-Guły, teraz pana Ryby, pani Drwięgi. To wszystko są nauczyciele, którzy po prostu z panią kurator się poglądowo przypuszczalnie nie zgadzają albo wobec nich ma jakieś inne zarzuty, ale nie merytoryczne. Na tym wszystkim jeszcze pani kurator stworzyła układ biznesowy, ponieważ kwoty rzeczników dyscypliny i przewodniczących dyscypliny wzrosły od kiedy pani kurator zaczęła pełnić tą funkcję wielokrotnie. Ta sprawa jest skandaliczna i dzisiaj będziemy ją wyjaśniać, jakie są motywy kolejnej takiej sytuacji.
Dziękujemy Państwu bardzo. Ja chciałam powiedzieć tylko jedno. Pan dyrektor Ryba stanął po stronie dziecka. Po czyjej stronie stanęła pani kurator, to będziemy dokładnie kontrolować. Dziękuję Państwu bardzo.